Hej, kochani, ja bym się chciała tylko tak na szybko przywitać w tym filmie. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać rzeczy, które biorę ze sobą na urlop. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba i już przechodzę do pokazywania. Więc pa pa! Więc tak jak już Wam mówiłam, pokażę Wam teraz rzeczy, które biorę ze sobą na wyjazd. Więc biorę tą kurtkę, bo nie wiem, czy będzie dobra pogoda. Z tego, co patrzyłam na pogodę, to nie ma być do końca ciekawie. Więc w razie czego, Bartosz jest tutaj, tak. Um, mam taką kurtkę, żeby nie było zimno. Tą torebkę, którą już widzieliście w haulu zakupowym. Ona mi się po prostu spodobała, jest taka mała akurat. A i przy okazji to nie Bartuś, to tu się nie wybaczcie moje ręce. Yy, one tak wyglądają, bo psikałam takim sprayem bez rękawiczków na włosy różowym. Zresztą już mogliście zauważyć.
A powiedzieć,
Więc to jest sukienka, w której będę jechać. Ona ma tutaj taką maskę. Już mogliście zobaczyć ją w haulu zakupowym.
nie, ją dotykaj.
Wiem, że ją lubisz dotykać. Ona jest taka welurowa.
Tak?
I taka bardziej bluzowa.
Tak, tak jest prosta.
Tak właśnie, więc... I ma kaptur, więc jest taka bardzo wygodna. Tak w ogóle.
A gdzie ma kaptur?
No nie widziałeś, że ma kaptur?
Nie.
Biorę ten kapelusz. Nie wiem, czy go pokazałam w haulu zakupowym teraz, jak na to patrzę. Kupiłam go na dziale dla dzieci, bo stwierdziliśmy, że chcemy mieć takie same kapelusze. Nie udało nam się, bo ten jest osiem dwanaście, a on ma ten mniejszy. Ale w tym wypadku ten weszedł, a ten jego rozmiar nie weszedł. Ten jego, fa- wiecie, ten jego wzór nie weszedł, a ten mi weszedł na głowę.
No to.
Tamten mnie bardzo obciskał po prostu. Tutaj mam jeszcze tą bluzę, w tym ostatnim haulu zakupowym na pewno nie widzieliście, ale w jednym z poprzednich.
A co podpisane tu?
Ja widzę. Czerwony długopis. Praca. Tą bluzkę już pewnie kojarzycie z mojego innego filmu. Mam też taką samą czerwoną. Mm, ona jest po prostu fajna i pasuje do wszystkiego, dlatego ją ze sobą biorę. Też takie wycierowce z dziurami, jakby było bardzo zimno w jakiś dzień, czy wieczorem, jak będziemy szli na dwór, więc będzie cieplej. Tą bluzę już mogliście zauważyć w haulu zakupowym, jak wam pokazywałam rzeczy, które kupiłam ze sobą, jak byłam w Aździe. Um, ta bluza mi się po prostu przyda na chłodniejszy dzień. Tak jak, tak jak już możecie zauważyć, ja biorę rzeczy takie, które mi się przydają bardziej na chłodną pogodę niż na ciepłą, bo pogoda ma być straszna. Tą bluzkę biorę w formie piżamy, natomiast biorę tylko jedną tak naprawdę, dlatego że pójdziemy do Primarka na pewno, a tam są bardzo ładne piżamy w fajnych cenach, więc po co mam brać za dużo, jeżeli wiecie, na pewno tam pójdziemy. Tą gumkę jeszcze biorę. Oj. Tą gumkę jeszcze biorę, dlatego że jeżeli moje by się gdzieś nie daj Boże zgubiły czy coś, to zawsze tą będę mogła mieć. To są takie, wiecie, scrunchy. Po prostu. Następną rzeczą są japonki, te białe. Jak już mogliście zobaczyć w haulu zakupowym, czarne też kupiłam. Tutaj są te spodnie. Mam jeszcze w takim trochę koralowym kolorze, ale też to widzieliście w haulu zakupowym, więc to jest chyba bez sensu, żeby wam to wszystko pokazywać jeszcze raz. Tak samo jak tą sukienkę, skarpetki i tak dalej.
Zajęło, więc wiecie, o co mi chodzi. Wszystkie te rzeczy, które w ostatnim haulu zakupowym, biorę ze sobą. Ale pokazywanie ich tutaj wszystkich po kolei jest bez sensu. Tutaj mam skarpetki jeszcze. No, więc pokażę wam, jaką torbę się zapakuję w sumie. I pokażę wam jeszcze, jakie kosmetyki ze sobą wzięłam, ale też widzieliście haul zakupowy. Z tym, że to nie były wszystkie kosmetyki, które ze sobą biorę, tak? Więc do zobaczenia zaraz. Mam jedną torbę dużą, w której są tylko ubrania i dwie pary japonek. I biorę jeszcze duży plecak. I w nim będzie reszta rzeczy, dlatego że wszystko mi się nie zmieściło. Torba wydawała się trochę większa niż w rzeczywistości jest. Tyle wam powiem. Nie biorę jeszcze ten plecak ze sobą. I tam mam w sumie kosmetyki i akcesoria i tylko tą kurtkę dre dresową, nie dresową. Więc biorę jeszcze ten plecak ze sobą. Tutaj są głównie kosmetyki i akcesoria. I ta kurtka czarna, taka ala jeansowa. Też tam będzie włożona zaraz. Więc pokażę, w sumie kosmetyków wam też nie będę pokazywać tych, które widzicie już w haulu zakupowym, tylko te kosmetyki, których, które będę brała do makijażu głównie. I takie, których w haulu zakupowym nie widzieliście. Jeżeli to ma sens. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Tylko tak jeszcze raz mi się skojarzyło, że nie powiedziałam wam. W tym plecaku też będę przechowywać tablet, ładowarki i powerbanka. Ze względu na to, że ten plecak ma naprawdę dużą pojemność, nie widzicie tego. Ale tutaj ma jedną kieszonkę, tutaj ma inną na zamek, tutaj ma tą główną komorę, która jest gigantyczna wręcz. Tutaj mamy jeszcze takie mniejsze. Naprawdę to, to nie pokazuje, jak to tam wygląda. Po prostu mam jeszcze tutaj jedną kieszonkę i po bokach jest miejsce na wodę na przykład, nie? Więc ten plecak jest chyba bardziej pojemny od tej torby. Więc w sumie tutaj możecie widzieć część tych rzeczy, które ze sobą biorę. Bartuś, proszę cię. Do makijażu, do pielęgnacji i tak dalej. Jeszcze rzeczy zobaczycie w tym haulu zakupowym z kosmetykami. Teoretycznie już zobaczyliście. <laughs> Więc no po prostu biorę jakieś kolorowe kosmetyki i muszę jeszcze dokupić trochę masek. Ale to już wam chyba pokażę w tym filmie, który będzie po tym filmie. Wiecie, o co mi chodzi? Bo tam nagrywam wszystkie przygotowania, co kupuję, kiedy mi przyszło i tak dalej, i tak dalej. Więc mam nadzieję, że ten film, mimo że bardzo chaotyczny, wam się spodobał. I do zobaczenia już w następnym. I życzę wszystkim miłego dnia albo nocy. Dziękuję bardzo za oglądanie, kochani. Do zobaczenia w następnym. Pa, pa!
Monko.
W sumie biorę ze sobą taką parę kolczyków.
Monko, jeszcze, jeszcze to?
Taki pierścionek. Taki pierścionek.
Jeszcze to?
Taki pierścionek.
I jedną bransoletkę.
Jeszcze tam.
Więc jeżeli będzie coś interesującego w Primarku czy gdzieś, to sobie może dokupię, ale ja mam bardzo dużo tych rzeczy, a ciągle gubię, gubię kolczyki i tak dalej. I maseczki już też, może jeszcze nie widzieliście, ale te maseczki bierzemy ze sobą, bo one będą najwygodniejsze. Więc teraz już naprawdę dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Mango.
Pa, pa!
Mango.